Naszych bohaterów wyjąć spod prawa, zamordować, a potem zakopać, tak żeby nikt nie mógł nigdy do nich dotrzeć. I takich strzałów jak te wtedy w więzieniu przy Montelupich w Krakowie padało w tamtym czasie, lat czterdziestych i pięćdziesiątych, tysiące w różnych miejscach naszego kraju. To komuniści kończyli zbrodnicze dzieło Niemców i Sowietów. Kończyli mordować polskie elity, bo to był mord. Dobijali tych, którzy po wojnie jeszcze przetrwali, którzy swoją postawą zasłużyli na najwyższy szacunek i uznanie. Dla nas, ale nie dla nich, nie dla komunistów. Dzisiaj stojąc w tym miejscu, przy trumnie naszego bohatera, kapitana Tadeusza Gajdy Tarzana, jednego z najlepszych dowódców polowych polskiego podziemia niepodległościowego, jednego z najdzielniejszych żołnierzy wyklętych. Możemy sobie zadać pytanie, kim byłby pan kapitan, gdyby po roku czterdziestym czwartym nie było Polski zniewolonej komunistycznej, tylko była wojna Polska, wolna Polska. Kim by został? Inżynierem, profesorem, może prezydentem Stalowej Woli, może wojewodą podkarpackim, a może wyższym dowódcą, który by kształcił żołnierzy Wojska Polskiego, dzieląc się swoimi doświadczeniami, swoimi przeżyciami, kształtowałby ich młode charaktery w służbie dla Rzeczypospolitej. I możemy sobie zadać także pytanie, jak wyglądałaby Polska, gdyby wtedy w szeregu pierwszym do jej odbudowy po zniszczeniach wojennych stawaliby obok siebie generał Fieldorf, rotmistrz Pilecki, pułkownik Łukasz Ciepliński i przedstawiciele młodego pokolenia, tak jak kapitan Tadeusz Gajda, pseudonim Tarzan. Dzisiaj Rzeczpospolita przywraca właściwą kolejność rzeczy. Mówi, kto był bohaterem, a kto nim nie był, kto służył ojczyźnie, a kto ją zniewalał. I dziś mówi, że bohaterem był kapitan Tadeusz Gajda Tarzan, a jego prześladowcy służyli obcej, niepolskiej sprawie i tym, co robili, okryli się hańbą na wieki.
Spoczywaj w spokoju, bohaterze. Rzeczpospolita pamięta o swoich obrońcach. Pamięta o tobie.